Ok, kochani, jesteśmy teraz w pewnym miejscu, o którym prawdopodobnie mało, mało osób wie. Jest to, jak, jak się domyślam i z, czego, z, czego, z tego co wiem, jest to jedyne miejsce w naszym regionie, gdzie występuje pole, na którym jest pełno kamieni, a na tych kamieniach jest pełno skamieniałości różnych muszelek, yy, paprotek lub yy, coś w tym rodzaju. Teraz wam pokażę to pole. Jak widzicie, jest tu pełno kamieni i teraz poszukamy kilka z tych kamieni i po prostu wam pokażę. I jeszcze z tym polem istnieje taka legenda. Zaraz wam pokażę. Jak widzicie, jest tutaj taka kapliczka. Ona jest w szczerym polu i istnieje taka legenda, że właśnie w tym miejscu kiedyś był pierwszy kościół w naszym regionie. Był to drewniany kościół. Bardzo mało istnieje zapisków z tego okresu i to są tylko takie przypuszczenia i takie rzeczy, które się dowiedziałem z internetu. Są to takie dwie strony, co można przeczytać właśnie na ten temat. Jest taki rysunek tego kościoła. No i nigdy nie, nie wiadomo, dlaczego ten kościół już nie stoi do tej pory. Tutaj istnieje hipoteza, że ten kościół był drewniany i po prostu nie było pieniędzy na jego renowację i coroczne naprawy, bo jak wiadomo, drewniany kościół cały czas wymagał jakichś napraw. No i prawdopodobnie ten kościół został po prostu zaniedbany i no po prostu się rozleciał. Została tylko kapliczka. I też istnieje taka hipoteza, że pod tą kapliczką właśnie pod, pod ziemią istnieją jakieś takie podziemne tunele, nie tunele. To też nie jest potwierdzone, bo trzeba byłoby pewnie jakimś sondą przeskanować ten teren. Istnieje też taka kolejna legenda. Jest taka tam, przybliżę wam, nie wiem, czy będziecie widzieć, taka róża, która podobno od dawien dawna ta róża tutaj była i do tej pory jest. Co mogę wam jeszcze powiedzieć na ten temat? Podobno jak się tutaj przyjdzie w nocy i się idzie na przykład z północy na północ, to można, w ogóle z jakiegokolwiek kierunku to można pomylić, po, po prostu mylą się kierunki i można się po prostu zgubić w tym tutaj rejonie. Jest to, pokażę wam teraz nazwę tej kapliczki. Jest to Kapliczka Świętej Anny Samotrzeć. Możecie sobie wpisać to w Google i powinniście znaleźć. Ok, w takim razie idę teraz w poszukiwaniu tych skamieniałości i postaram się pokazać wam jakieś fajne.
Ok, idziemy poszukać. Są bardzo ładne kamienie. No, tutaj tak widać lekko. Widzicie? Tak leciutko widać, ale poszukam jakichś ładniejszych. Tu też coś widzę, ale jeszcze czegoś ładniejszego szukam. Bo osobiście w domu mam już kilka takich ładnych, gdzie na jednym kamyczku takim małym jest kilka właśnie muszelek odbitych. Może znajdziemy jakieś ładne, to wam jeszcze pokażę. Szukam naprawdę takiego ładnego okazu. Nie jestem tutaj sam, jestem z moją dziewczyną i szwagierką. I oni też szukają. One, przepraszam bardzo. Co tu mamy? Też był ładny. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Też jest nie, nie bardzo widoczny. Patrzę sobie tutaj, czy czegoś jeszcze nie ma. Widzicie tutaj? Jest, ale to jeszcze nie jest zbyt ładny kamyk, żeby sobie go postawić w domu. O, na przykład tu jest taki malutki. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czego dobrze widzicie. Coś mi w fokus nie łapie. O, malutki kamyczek i sama muszelka odbita. Bardzo ładny. Ja go sobie zostawię, ale poszukam jeszcze jakichś innych. O, tu jest nawet fajny. Widzicie? O, nie łapie fokus. O, teraz powinno być ładnie widać. Również bardzo ładna, tylko za dużo jak, jak dla mnie. O, tu mam bardzo ładny okaz. Dwie muszelki.
Widzicie? Bardzo ładny. I powiedzcie mi, czy znacie taki drugi rejon, gdzie występują takie oto kamyczki? No, na pewno tam, gdzie dochodziło zlodowacenie do y, takich akurat miejsc, gdzie zatrzymało się bardzo dużo kamieni, to zapewne tak. Ja osobiście nie znam drugiego takiego miejsca i nawet nie słyszałem. No ale dobrze, że jest to jedno, można sobie poszukać, popatrzeć. Nie wiem, czy jest to jakieś cenne znalezisko dla archeologów, czy dla kogoś, ale dla mnie jest bardzo cenne, bardzo ładne i bardzo mi się podoba. O, moja dziewczyna w oddali również szuka kamyczków. O, moja dziewczyna znalazła jakiś piękny podobno. Zaraz pójdziemy obadać sprawę. Ładny? Jest mi bardzo gorąco, bo jestem w kurtce, bez koszulki. Tylko z tego względu, że przed chwilą robiłem ten challenge i miałem bardzo brudną koszulkę, a nie wziąłem sobie innej. Ale szukamy jeszcze kamyczków. Ten ma bardzo dużo, tylko takie troszkę niewidoczne. Widzicie? Takie oto. Moja dziewczyna podobno znalazła bardzo piękny. Gdzie jest ten piękny? O, tu jaka ładna muszelka, zobaczcie. Weź się trochę się posuń, żeby było. Ja bym nie łapię. Zobaczcie, jaka piękna. Cała, cała muszelka. Jeszcze inne znaleziska.
Tu jest dużo.
O, zobaczcie na to.
Który?
Piękne.
Tutaj też.
Kolejny. I powiedzcie mi, że te kamienie nie są ładne.
Tutaj też, tylko że jest brudny i nie widać. Tu.
Cudne. Okej. To tyle z naszej wyprawy. Jeżeli wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie łapkę w górę. Wybierzemy się w kolejną jakąś wyprawę. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!